Cześć, to jest przegląd najciekawszych konkursów tygodnia, które codziennie zbieramy i publikujemy na fajnekonkursy.pl. Dziś menu konkursy, w których można wygrać m.in. wyjazd na sportową wyprawę w Austrii, czytniki e-booków, pieniądze, a na sam koniec nasz konkurs własny. Zaczynajmy! A zaczniemy na sportowo konkursem OSHEE o nazwie Ekstremalny Tyrol, w którym nagrodami jest 5 voucherów uprawniających do udziału w pięciodniowej sportowej wyprawie w Austrii o wartości ponad 10 tysięcy złotych. Chcesz jechać na taką wyprawę? To do 14 sierpnia kup dowolny napój marki oshee i wykonaj zdjęcie, jak uprawiasz sport z napojem oshee. Następnie wejdź na stronę konkursu i prześlij swoje zgłoszenie za pomocą dostępnego tam formularza. A teraz prawdziwa ciekawostka. Konkurs na hejnał miasta Siechnice. Nagrody to 5000 zł, 2500 zł oraz 1250 zł. Nagrody czekają, ale na naprawdę utalentowane osoby. Zadaniem konkursowym jest bowiem skomponowanie hejnału miasta Siechnice przeznaczonego na trąbkę solo. Aktualny konkurs ESKA Summer City to z kolei ciekawa opcja na zgarnięcie 1000 zł na wakacyjne wydatki. Tu zasady są już dużo prostsze i wystarczy, że do 28 sierpnia wejdziesz na stronę konkursu i w dostępnym tam formularzu napiszesz, na jakie wakacyjne szaleństwa potrzebujesz kasy. Kolejna dzisiejsza propozycja to konkurs facebookowy o nazwie Wakacje z inkBOOkiem, w którym nagrodami głównymi są 3 czytniki InkBook Calypso Plus. Warunkiem udziału w tym konkursie jest do 31 lipca wpisanie w komentarzu pod postem konkursowym na Facebooku odpowiedzi na pytanie, jaki e-book jako pierwszy wgrałbyś na swojego inkBooka, gdybyś go wygrał i dlaczego. I na sam koniec nasz konkurs własny, który nazwaliśmy Będę grał w grę. Nagrodami jest gra Sonic i Super Drużyny oraz gra Monopoly Polska jest piękna. Do udziału w tym konkursie oczywiście zapraszam w sposób szczególny. Co należy zrobić? Do 19 lipca polub lub zaobserwuj nasz profil na Facebooku lub Instagramie, a następnie w komentarzu pod postem konkursowym opisz swój sprawdzony sposób na nudę. Tak wyglądała wybrana przez nas dzisiejsza piątka najciekawszych konkursów i loterii. Więcej na fajnekonkursy.pl. A linki do omawianej dzisiaj promocji znajdziesz w opisie pod tym filmem. Do usłyszenia za tydzień. Cześć!